Jakby to powiedział mój stary, nie to piękne co piękne, ale co się komu podoba.
No cześć, zapraszam, zapraszam.
Dzień dobry.
Cześć. Laptop.
Dzień dobry.
Cześć. Laptop. Waldek. E, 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 e. Laptop.
Cześć.
Cześć. Hmm. Au. No co już teraz na pełnych obrotach.
Bo jestem zdrowa i chcę żyć jak zdrowa osoba. Ale tutaj pełny relaks, ciociu, obiecuję.
To jest ten, ten, ten... Yy, Piotrek.
Tak, ciociu, to jest ten Piotrek.
Dzień dobry, bardzo mi miło. A Teresa mi dużo dobrego o cioci opowiadała.
Ale ja nie jestem twoją ciocią.
Tak, za szybko chciałem dystans skrócić.
Uważaj.